Patrz, jaką mam wielką parówę, człowieku. <laughs> Jest taka parówa od kilku dni, nie schodzi powyżej, poniżej trzydziestu trzech i najbliższe dziesięć dni też nie będzie schodziło poniżej trzydziestu trzech stopni. Jest parówa, wyciąga to. Jesteśmy Montepulciano, teraz idziemy do urzędu pracy, tam gdzie nam zostało to polecone. Ogarniamy pracę, jedziemy dzisiaj nad morze, na zachód, bo nie da się bez wody, żeby się wejść do wody, schłodzić. Jest tu paróweczka, jeszcze, jeszcze się na tyle nie przyzwyczailiśmy. Tankuję chyba kurwa droższe paliwo w swoim życiu. Co już? Pływak jest zjebany. Co trzydzieści litrów? pięćdziesiąt osiem euro, trzydzieści litrów. Ja jestem w nerwach, jadę, patrzę w lusterko, a baba kurwa w funie, wyrywało koło. Na szczęście babie nic nie jest, ale już cała autostrada stoi. My dwa auta tylko przejechały, baba za mną normalnie leciała. Normalnie kurwa kieruje, ludzie ze Stanów. Przepchaliśmy furę, trochę macie urywków, bo coś stara nagrywała. Nie, nie, niech jadą, niech jadą, niech wydup... Śmiecie. No ogólnie kurwa, widziałem to w lusterku tylnym, wyglądało to strasznie. Psy jadą, także my nie będziemy z psami kurwa gadać. Ciao brother! Woo! Kurwa. Dobrze, że babie nic nie je, ale ja pierd... Ej, widziałem to no kurwa normalnie w tylnym lusterku, to wyglądało przerażająco, nie? Kurwa. Hej, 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 energoli pełen karton, ja przez miasto sto sześćdziesiąt. Ej, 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 ej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy chuj wie gdzie, nie interesuje mnie to pomiędzy jakimiś domami, blokami, mam w to wyjebane. Ludzie tu są tak przyjebani, bo pojechaliśmy nad morze sobie na weekend odpocząć. Jak to brzmi, ty, na weekend co pojechaliśmy odpocząć. Ale są tacy znowu, chodzą ludzie tak. Serio, przyjebani, bo robimy sobie dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Tutaj się robi makaronik, zjemy sobie z bolońskim. Ogólnie tu, tu normalnie ludzie żyją, nie? To jest tak, jakbyś był na osiedlu. Serio są niektórzy tacy przytrzymani, przejebane. Ale będę zaraz pierdolał makaron, zajebiście, się cieszę. Teraz z maka, nie wiem, cztery z pięć godzin. Było w miarę okej, ale i tak było dość gorąco. Kurwa, wyszedłem na to. Jest, już jesteśmy prawie przy Pizie. Wyszedłem na słońce. Człowieku, takie uderzenie gorąca. Dobra, jest dwudziesta trzecia godzina. Dojechaliśmy do Pizy. Stwierdziliśmy, sobota wieczór, humor gituwa. Co? Humor gituwa w chuj. Odwiedzam Pizę, odwiedzam Florencję. Zaparkowaliśmy się prawie w centrum. W ogóle jadę, jadę i nic nie ma. Nie? Ja mówię, kurwa, kilometr do wieży w Pizie. I tu faktycznie jest ta wieża. Teraz, teraz jej nie widać, bo jest za krzaczkami. Już nas kurwa jakieś garnuchy zaczepiały. Już tu se zaparkuj. Ja, ja ci popilnuję samochodu. Five euro. Skurwysyn jebany. Wyjebałbym mu z bani. Ładny dom. A masz dupę malutka. Kurwa. To jest jakieś wesele. No tam jest krzywa wieża w Pizie. W ogóle nie... Kurwa, na nagraniu tego nie widać, ale jest w chuj pochyła, co nie? Tu jest ta katedra, czy, czy bazylika, czy nie wiem co. Ale czemu wszyscy są na biało? Wesele. Zaraz się, zaraz mamy ten, kielona walimy z panem młodym albo panem starym.
Nie spodziewałem się, że zrobi na mnie to takie wrażenie. Naprawdę jest tutaj bardzo ładnie. Całe te trzy budyneczki są otoczone takim murem. Tutaj przede mną też jest jakiś wielki mur. No i ogólnie jest wesele. Ja wiedziałem, że coś niesamowitego tutaj będzie dzisiaj, jak sobie e, przyjadę. I jest bardzo fajnie, zajebiście. Bardzo, bardzo ładnie. Hej!
No, dawaj.
Patrz, jaką mam wielką parówę, człowieku. <laughs> Zajebiste. Wygląda w ogóle, w rzeczywistości to wygląda zupełnie większe wrażenie niż na filmikach, te, które na przykład oglądałem na YouTubie. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Jesteśmy o dwudziestej trzeciej, jest tutaj wesele. Swoją drogą jest tutaj bardzo ładnie. A ja teraz pozwólcie, że kurwa wierzę w Pizie, złapię kurwę i zwalę se konika. Mam kurwa parówę, nie? Staram się ująć tak, żebyście mieli podgląd, jak to jest bardzo pochylone, bo w rzeczywistości to naprawdę robi zajebiste wrażenie, ale aparat tego aż tak nie oddaje. O, może teraz na szerokokątnym trochę, ale chyba musisz przyjechać tutaj sam to zobaczyć, bo ja ci tego nie pokażę. O, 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 o. Influencerka, moment. Ej, na, nagraj jak się kolankiem w nią wpierdalam. Nie no, nie jestem pojebany. Jeszcze bym musiał kurwa żo- żołnierzyków napierdolić. Pokaż żołnierzyków, kurwa. Jeden się do mnie sadzi, tam podchodzi do mnie, mówi, ty jesteś od Stenca, ja mówię, ty jesteś pierdolnięty, kurwa, Pietruszki przychodzisz, jesteś pierdolnięty człowieku. Postraszyłem, kurwa, przyjechali w trzech, ja mówię, przyjedź sam do Pietruszki, mówię, przyjedź sam. Nie, kurwa, znowu roi, jakiś, kurwa, Emanuele, Piątunio. Nie, postaw dobrą flachę, kurwa, pogadajmy jak faceci. Jestem dorosłym facetem. Ja naprawdę jestem dorosłym facetem. On tego nie jest w stanie zrozumieć. Co tu się odpierdala? Słuchajcie, moglibyście się zastanawiać, dlaczego ta wieża jest taka pochylona. Ona była zbudowana na dość miękkim podłożu. I wieża z roku na rok zaczęła się przechylać. Później stwierdzono, że tak nie może być i postanowiono pod spód wkładać granit albo kamień, który to by jakby utwardzało tą całą powierzchnię. I ze wzrostem technologii są teraz pod, jakby pod Pizą, są wbite takie pręty, one są w chuj długie, nie? To ma ze czterdzieści metrów i one są poprowadzone tam, żeby trochę po, pod ziemią, nie? E, żeby trochę wyprostować wieżę, żeby ona nie pierdolnęła, ale ona z roku na rok się obniża o tam pół stopnia, przechyla, inne chuje muje. E, także cały czas są wprowadzane te pręty, cały czas jest renowacja. No nie no, wygląda to ogólnie zajebiście. Jakbym zajebał low kicka w to, to by się kurwa ścięła na pół. O, tutaj może troszkę... Nie, dalej chuja widać. Nie widać. Nie no, ona jest tak niesamowicie przechylona. Serio, robi wrażenie i uważam, że warto przyjechać chociażby dla samego tego, żeby zobaczyć sobie, jak ona wygląda. Serio, to jest mega pochylone, nie? Normalnie masz tak, jest tak pochylona. Serio. A aparat tego w ogóle nie oddaje. Na nagraniach czy na zdjęciach w ogóle nic. Kozak, kozak tu jest.
Też przyjacielu, jak staniesz przed tym. O, mega. Patrz, aż gołąbek biały wyleciał, ty, dla mnie wyleciał. Gołąbek biały, piękny. No i tu też jest kozak, nie? Cud, to jest cycuś wielki, taki duży cycuś, można sobie go podotykać trochę. Tak to powinno wyglądać te zabytki w każdym miejscu chyba na świecie. Jest otoczone murem, ładnie zrobione, ładnie zadbane. Tak to powinno wyglądać, a nie, a niektóre miejsca to są zrobione tak, nie wiem, że Hindus żeby wszedł i sobie posprzedawał rzeczy. Serio, mega robota. Białe gołąbki, tutaj mają państwo teleskopy, lunety i podobno to tak wygląda. Jestem ciekaw, że to tak wygląda, ale nie chce mi się czekać w kolejce, żeby nie pięćdziesiąt euro. <gasps> Jeszcze piesek. Cześć, baby. Cześć, baby. Cześć, baby. Chodź. No, hondziarze się nie śmieją. Jeszcze olejem jebie, tak jak powinno. Miałem taką czerwoną Hondę. I tak dokładnie olejem jebało, tak jak w każdej Hondzie. I robię pump it up, don't you know, pump it up. You've got to pump it up, don't you know, pump it up. Patrz na widoki, ziomuś, co się dzieje. Jak jest dobry humor, jest pięknie. Pump it up, you've got to pump it up, don't you know. Miejscowość Lukka. Całe miasteczko, jakby centrum miasta jest otoczone takimi murami i miasto jest na takim podwyższeniu. Zajebiście, fajnie to wygląda. No idziemy sobie zobaczyć, ponoć jest tam jedno wielkie jakieś chujostwo, ale może się spodoba, bo ja lubię takie miejsca. Do tak niesamowitego sklepu. Z wielką chęcią bym sobie tu wszystko wziął. Stare rzeczy Marlboro, Shella, Subaru, Jordany, Michael Jacksony, Messiasze, Mbappe. Coś pięknego. Wchodzimy sobie na sam szczyt wieży Guingini w miejscowości Lukka, zaraz za Pizą. Widoki już są ładne, będą jeszcze lepsze, bo wychodzimy jeszcze do samej góry. Ale już naprawdę zajebiście jest. Góry widać, wszystkie budyneczki. Z góry byliśmy w katedrze, też chcieliśmy wejść do krypt, ale niestety dzisiaj w niedzielę jest e, zamknięte. Weź przetrzyj tu. O, patrz, widać mnie ładnie? Czekaj. Cześć. No i co? Idziemy sobie jeszcze wyżej. Ładnie. W ogóle kolejka, żeby sobie przechodzić dalej. Ludzie stoją. Zobaczyć na widoki. W stu procentach przekonany, ale wydaje mi się, że tam już są Alpy. Albo Dolomity. Nie wiem, ale chcę tam iść w góry. Na pewno. Ale nie, no wygląda to mega kozacko. Czekam, aż kurwa te leszcze sobie przejdą, tam jest ładniejszy widok. Kurwa gruba już tam stoi, sobie godzinę zdjęcia robi.
W ogóle nie można harać ludziom na balkon. Fajna miejscowa. Wyobraź sobie, że tam z laseczką szpącisz coś, nie? A tu ludzie patrzą na ciebie zwierzę. Spoczko. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Tylko osiem euro kosztuje wejście jednej osoby. No i to jest samochód, który ja chcę oglądać. To mi się podoba. Śliczne fury dwie. Piękne. Czekaj kolego, ja ci to pokażę, bo jakieś dopierdolone Ferrari. Nie znam się na Ferrari, ale robię korek delikatny. No dobra, już jest za nami. Nie wiem, co to jest za Ferrari, co nie? Ferraryczne. No i popatrz, Szymon. Takie były kiedyś warunki. Pewnie siedzisz teraz gdzieś w willi u siebie. No zapewne tak jest, ale takie kiedyś były warunki. Musiałeś przejść tą drogę, żeby być w tym miejscu, gdzie teraz jesteś. W ogóle mi to nie przeszkadza. Ludzie wokół mnie, nie interesuje mnie to. Mam piękną kobietę, która już umyła włosy, już jej pachną włosy. Pacha też jej jeszcze już nie jebie. Takie są warunki. Jestem z tego szczęśliwy zupełnie, zupełnie mnie to nie interesuje, co kto o mnie pomyśli, co ja sobie tutaj robię. Psy wyją, przejaja są. A teraz pora umyć drugą nogę, bo tak stwierdziłem, dawno nic sobie takiego fajnego nie nagrywałem. A pora coś fajnego nagrać. Myję teraz nogę. Jestem czystszy niż trzy czwarte osób stąd, którzy mają mieszkania, klimatyzację, bieżącą wodę. A ja jakoś sobie radzę. I radzę sobie zajebiście, razem z Natalią. Jest pięknie. Cieszymy się. Myjemy się teraz, bo będziemy jechać do Florencji na mecz, bo jest finał Mistrzostw Europy. Czysta noga, czysta noga, teraz czystego klapka trzeba zrobić. Piękne, piękne chwile przeżywam. Serio, mówię całkiem szczerze, przeżywam piękne chwile, bo nigdy nie, nie sądziłem, że ja wyląduję we Włoszech gdzieś przy Florencji, będę się mył e, na chodniku, ale nie jako bezdomny, tylko jako osoba, która dąży do swoich sukcesów, do spełnienia swoich celów. Uśmiechnięty, nie jestem głodny. W całkiem spoczko formie, troszkę się zaniedbałem ostatnio, ale wrócimy. Tylko jest taka parówa, że tutaj w dzień to się nie da funkcjonować. Normalnie to ja się odlepiłem na, na, na fotelu, to yy, dusza moja została w fotelu. No, najlepiej nam było, jak siedzieliśmy sobie przy morzu. Normalnie wchodziłeś do morza, się myłeś, później yy, albo czasem były prysznice, żeby się opłukać, albo nie. Więc braliśmy sobie szampony, wchodziliśmy sobie pod prysznica. Jakaś baba nas opierdoliła, że no szampon, no szampon, ja mówię, e, no problemu, a ta później chodzi, krzyczy, kurwa, przez dziesięć minut baba chodzi, krzyczy i każdemu rozpowiada, że używaliśmy szampona pod prysznicem. No pierdolnięci ludzie niektórzy są. Czym miała problem? Czym miała problem? Jakbym chciał, to bym ją znokautował tą pięścią. Nie mam problemu z biciem kobiet. Jak się kobiety nie bije, to wątroba gnije. Oczywiście to jest żart sytuacyjny. Po sytuacji, którą wam opowiadałem. Dobra, używam szamponu. Dzisiaj zaczeska będzie na Włocha. Trochę mi spod skrzydła jebie, ale to psikniemy dezodorantem, będzie git.
A, kurwa, zakręciły mi się loki. Wyglądam jak Rumun?
Ale tak będzie.
No nie mówcie mi, że ja nie wyglądam teraz giga seksownie. Jak typowy Włoch. Jeszcze muszę mówić che cazzo, che cazzo, hijo de puta. Hijo de puta to jest po hiszpańsku, ale che cazzo, es no problema, amici. Buonasera, señorita. Umyty, pachnący, z włosów skapuje. Woda świeża, z fontanelli. Jestem piękny i uśmiechnięty. Jedziemy oglądać finał. Anglia, Hiszpania. I Hiszpania pierdolnie. Wspomnijcie mnie. W dogrywce ktoś pierdoli. Ten młody, ten szesnastolatek pierdoli z Hiszpanii, kurwa. Jakiegoś rogala z krzyżaczka. Zobaczycie. Cześć przyjacielu, jestem o dwudziestej trzeciej trzydzieści we Florencji, tak? To jest Florencja? Jest tu brudno, jebie tu kurwa cipskiem, jakimś brudnym, ośledzionym. Za dużo jest tutaj brudów. No i ogólnie pewnie zaraz zawijam, bo nuda jak chuj, nie ma tu co robić. Hiszpania wygrała, mówiłem? trzy, dwa, jeden. Viva España! Vamos! Yeah! Stary będzie karmił gołębie z ręki. Patrz to. Patrz. Patrz, patrz. Patrz. Zaraz się uda.
Ej, czuję się otoczona.
Zaraz się uda. O, o, tak blisko. O, idą kurwa komandosy kolejne. Patrz, dziady.
Jest
Dobra koledzy, na dzisiaj koniec. Siema kolego. Ja tutaj z kurwa z gołębiami w parku. Elegancko. A piknik, odpocząć w cieniu, jest przyjemnie. Em Emanuele poniedziałeczek, tam jakaś kurwa, tam przy korsie jakaś ładna pani. A to moje auto. Nie. Gołębie ogólnie mają zakaz wstępu na koc, to już im powiedziałem oficjalnie. A jak wejdziesz tylko na koc, to cię jebnę prądem, nie? Idę po paralizator. Dobra, już od jakiegoś czasu w ogóle jak byłem w Holandii, to mi płynu do wspomagania. Tutaj w Korsulce. E, dolałem go, ale stopniowo on sobie ubywał, ubywał, ubywał. Nie było w ogóle śladów. Ale ostatnio dolaliśmy, gdzieś dojechałem do jakiejś wioski w górach. Zaczęło znowu wyjść wspomaganie, okazało się, że, że znowu nie ma płynu. Zalałem, myślałem, że to przetrzyma znowu jakiś dłuższy okres czasu, ale no to zalałem to w zeszłym tygodniu. E, ubyło, znowu musiałem dolać przedwczoraj, było pełno, teraz już nie ma prawie w ogóle. Już zostawia takie nieładne ślady. E, no i sprawdziłem sobie, to jest w porządku, ten kabel jest, on, on jest dość wilgotny, on jest sparciały, no już stary jest ten przewód, ale będę musiał ściągnąć sobie to, wylać trochę wody, e, bo tam zauważyłem, że tam jest ten największy wyciek, to jest tak samo jak było z tym wyciekiem paliwa tutaj, uciąłem trochę przewód, włożyłem I tak samo przewód z drugiej strony od paliwa, on też był tam trochę sparciały, też ciekło paliwo, też go obciąłem, też to zrobiłem. Także tutaj zrobimy dokładnie to samo yy, i powinno być wszystko w porządeczku, a jak będzie, już się zatrzymam gdzieś, to pokupuję przewodów, trzeba to będzie powymieniać, ogarnąć. No już będziemy przygotowywać korsulę. Czekajcie, czekajcie, bo z korsulą będą... Czekaj, co to takie brudne? Z korsulą będą działy się niesamowite rzeczy. O, teraz wygląda dokładnie tak. Ale jest plan, żeby wrzucić jakiś mocniejszy motor, wpierdolić klatkę, pod spodem ją całą wyspawać, zrobić tą podłogę, bo należy jej się to. Jej obiecałem, że to zrobię, więcej to zrobię, ale powolutku, stopniowo, delikatnie. Najpierw Subaru musi trafić w moje ręce i powoli będziemy przygotowywać sobie te samochody, bo jak już wiecie, jestem najlepszym kierowcą rajdowym na świecie. Postaram się tutaj coś nagrać, ale nie będę nagrywał, jak tutaj zdjąć te pojemniki, tylko dopiero jak się dostanę do tego przewodu. A to jest ten przewód, jak widać, że on jest troszkę popękany, ale tam to jest w ogóle sparciały, już go umyłem odkutasiaczem. Ten odkutasiacz dostałem od Kupcia, jak było spotkanie chyba dwa lata temu z nim jakieś takie i zupełnie przypadkiem trafiłem na to spotkanie. Polecam, odkutasiacz dobry. No i sobie ściągam ten przewód, zaraz go utnę, zmierzę sobie długość i wpinam z powrotem. Ja już ściągłem ten przewód, jak tutaj widzicie, on jest cały tu popękany, to pewnie, no bo tu jest ciśnienie się wytwarza, dlatego tu jest tak, bo tu ścisnęło mocno. O, tu jest cały rozdupcony ten przewód. Najlepiej to by było go gdzieś tu obciąć, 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 ale nie wiem, czy by mi to starczyło w ogóle przewodu, żeby to z powrotem jakoś tak założyć tam. Zaraz sobie to zmierzę i zobaczymy. Ja go tu przełożyłem, on, on normalnie szedł jakoś tędy, tu do góry. Utnę go w tym miejscu, gdzie jest kolanko, bo się martwię, że tu się leje. Na tyle powinno go zostać, żeby tam go założyć, założyć opaskę i nie powinno się już nic stać. No ale i tak trzeba będzie w najbliższym czasie kupić sobie taki przewód i, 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 i go tam założyć. To w jakimś sklepie budowlanym nawet powinno być, tak mi się wydaje. Trochę zawalone jakimś brudem, ja sobie ją wyczyszczę, żeby ją się ładnie można było ściągnąć, żeby się do niej dostać. Założę, widzę, że kabel już bez problemu sobie powinien tam sięgnąć. Jeżeli coś by się jeszcze działo, no to najwyżej taśmą izolacyjną się na szybko owali i powinno być wszystko w porządku. Także ja sobie to czyszczę tak pedantycznie po mojemu. Może troszkę przesegreguję te kable, ale już tu się zaczyna robić powoli e, clean, tak jak lubię. Najchętniej te kostki bym gdzieś wywalił tu na bok z, z biozipem, no ale to nie, nie jest robota na, na teraz. Dobra, mamy to założone. Jest o tutaj. Powinno być wszystko w porządeczku, no powinno być to kolanko, no ale jak się nie ma co się pragnie, to się zakłada co popadnie. Założone jest skręcone. Jeszcze zauważyłem, że w tym w ogóle, no ja powinienem to tam octem zalać, przepłukać, ale ja nie mam jakby warunków w trasie Teraz, żeby, żeby to robić, no ale tu jest muł, jak skurwysyn, zaleję tam jakieś wody czy coś. No i po prostu to wypukam, wytrzepię to, żeby takiego syfu tam nie było. Ja wiem, że powinienem wszystko sobie tam wlać tutaj, płyn do czyszczenia chłodnicy albo ocet, e, przepłukać, żeby to sobie wyleciało i zalać świeży płyn, no ale teraz nie ma warunków na to. Także robię jak, jak mogę. Bracia i siostry, wszystko mamy, to jest delikatnie wypłukane, coś się tam z syfu wypukało, tam nic nie ciekło. No i teraz odstawię w jakieś miejsce, tak żeby było widać. O, tu są, sikała sobie korsulka. Gdzieś tak, żeby było widać, czy kapie, czy nie. Tam pewnie troszkę skapie, bo jest pod silnikiem, troszkę się uwaliło z tego płynu, ale jest już jest trzydzieści sześć stopni teraz, nie? A jestem bez czapki i jest kurwa paruwa, zaraz muszę iść do cienia, tylko nie ma auta gdzie zostawić w cieniu. Ile wejść, zrobiliśmy tam chyba czterysta pięćdziesiąt kilometrów, co ty gadasz? trzydzieści jeden i sześć. Fajnie. Tam z przodu tankuje Fiacika pięćset. Zajebiście, fajne auto, bardzo fajnie. Chciałem taką rajdówę. Ciao, buona giornata! Dobra, jest dwudziesta trzecia trzydzieści. Dojechaliśmy do miejscowości San Giminiano. No i szukam teraz, poszedłem troszkę na spacer, zobaczyć miejscówę. W ogóle żółty i czerwony obok siebie, to jest ważne. Proszę. No i znalazłem sobie miejscówę. Zachód jest stamtąd, także tutaj się rozłożymy. A tu jest, to nie jest miasteczko San Giminiano, to jest miasteczko obok San Giminiano, jest w ogóle w tamtą stronę. Dobra, idę po wóz i tu się pewnie będziemy rozkładać. Podoba mi się obraz takiego, to jest Suzuki, ale fajny, on jest taki zakurzony, fajny, gladiator.